Cześć, z tej strony Anubis, piątek, 21 listopada. Zaczynamy tradycyjnie od Crypto Bubbles. Jak widzimy, niemal zgodny jest rynek, jest krew. Jest krew, mało osób się interesuje obecnie rynkiem, co widzę po wyświetleniach filmów, no ale mimo wszystko postanowiłem nagrać kolejny odcinek. Te kilka osób, które oglądają, za co bardzo dziękuję, jednak będą mogły skorzystać z tego. Na tygodniówce nieco lepiej, ale to pojedyncze produkty i mają jeszcze jakieś plusy, natomiast większość krwawi. Przechodząc na CoinMarketCap, widzimy tutaj market cap ma 2,84 tryliona. Przypominam, że niedawno było 4 tryliony. Mamy Extreme Fear 11 na Fear and Greed, Altcoin Season na poziomie 26. No i zobaczmy sobie, no są jakieś pojedyncze projekty, które w ciągu 7 dni jeszcze są na plusie. Starknet, MOX, Aster, P, Zcash, Leo. No i niewiele więcej. Natomiast na minusie najwięcej jakiś Canton, IP, Celestia, ICP, Virtual, Morpho, Sui i tak dalej, i tak dalej. No także nie jest zbyt dobrze. Przejdźmy sobie może na wykresy. Na wykresie widzimy Bitcoin na poziomie 82 tysiące z groszami. No dzisiejszy poranek był po prostu niesamowity. Czekajcie, może przejdziemy na godzinówkę. Jakoś, o tutaj było właśnie. Nie tutaj. Gdzie to było? No może czas mi inny pokazuje. No generalnie dzisiaj rano było źle, ale to nieważne. Ważne jest to, że jest sesja amerykańska otwarta. Zobaczymy, czy wyciągną tą cenę. Zobaczcie, RSI jest na samym dole. No dawno tak nie było. Nie było tak od sierpnia. Zobaczmy sobie jeszcze Ether. Wygląda podobnie. Jakbyśmy chcieli sobie zmierzyć, no to patrzcie, od dołków sierpniowych mamy minus 45%. No, także nie najlepiej. No oczywiście dolar się umacnia. Zobaczmy sobie jeszcze XRP. XRP też 1,9, także słabiutko. Dobra, zobaczmy Flare. Niech nam oczy wypadną. Flare walczy o utrzymanie 1,2 centa. Mnie ta walka szczególnie interesuje, bo cały czas mam longa otwartego i trochę zaczyna się robić gorąco, no ale nic, walczymy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Songbird, oczywiście dno dna, 0,2 centa, także masakra. Dominacja Bitcoina 80, 58, niecałe 59%. No i total tu zobaczmy, total też sobie możemy zmierzyć. Od 6 35%, 1,5 tryliona i to było przez, czekajcie, jeszcze raz to zmierzę, przez 45 dni. O 25% się spadliśmy. Total 3 na poziomie 827 bilionów. No widzicie, wszędzie to RSI jest bardzo, bardzo, bardzo nisko. No ale tak to jest. Jeśli chodzi o MVRV, no nie jesteśmy przewartościowani, 1,07. Odkąd omawiamy ten wskaźnik, to chyba jest najniższy poziom. Zobaczmy jeszcze, tutaj jesteśmy pomiędzy Bitcoin sezonem, altcoin seasonem, teraz jesteśmy Blood season raczej. Sentora pokazuje 289 milionów TVL-u, ale wkrótce to się zmieni, o czym później. Zobaczmy jeszcze DeFi nasze. No i tu widzimy Enosys najwięcej tutaj płaci. No te procenty są podobne, ale szczerze mówiąc nie mam chęci, żeby przez to jakoś mocno przechodzić. Tak to właśnie wygląda. Dobra, jeszcze ETF-y. No i zobaczcie, to są profesjonalni traderzy. Jak rośnie, to kupują, jak spada, to sprzedają. I to są ludzie, którzy profesjonalnie zarządzają funduszami. Matko Boska. Matko Boska. I na Ethereum podobna historia. Ktoś tutaj troszeczkę gdzieś kupuje pojedyncze, ale na przykład BlackRock tutaj wyprzedaż masowa. No i tyle. Dobra, nie ma co, przejdźmy już do wiadomości. Zaczniemy od takiej pozytywnej informacji. Japonia przymierza się do stimulusa na wartość 110 bilionów dolarów. Także podobna historia jak była parę lat temu w USA, kiedy ludzie dostawali pieniądze. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób pozytywnie wpłynie na rynek krypto. Aczkolwiek no, stimulusy, które były w Chinach jakiś czas temu, no, nie przeszły w ogóle na rynek krypto, więc ciężko powiedzieć. No ale jest na pewno to szansa, że te pieniądze w jakiejś części się przeleją. No i na to liczymy oczywiście, bo te pieniądze są potrzebne. Niestety rynek krypto się mocno, mocno, mocno kurczy. No i dodatkowe pieniądze są po prostu niezbędne. Hugo wystąpił w The Rollup i tutaj mówił o tym, jak wygląda roadmapa na Flare, także zostawię Wam w opisie, to są 2 minuty, także sobie przesłuchacie. Oczywiście plany są bardzo ambitne i tutaj chodzi o rozwój DeFi dla XRP, ale też nie tylko. Mam nadzieję, że w przyszłości też będziemy rozmawiać o innych asetach, które wpłyną na Flare. Także zostawię w opisie, przesłuchajcie sobie. Być może gdzieś jest cały filmik, natomiast ja niego nie słuchałem, także możecie poszukać tutaj na tym The Rollup. Tutaj w formie żarciku mamy informację, że McDonald's widzi coraz więcej aplikacji o pracę. No i tutaj Jakub Mościcki się śmieje, że ale że to przecież miał być tylko mem, że ludzie z krypto przechodzą do pracy w Macu. Także na troszeczkę takie wyluzowanie się, bo nie ma się co spinać. No sytuacja jest jaka jest. Jak się pośmiejemy, to może uda nam się przetrwać ten trudny czas. Kolejną rzeczą podsumowanie od Flare tego, co się dzieje wśród społeczności i tutaj mamy kilka projektów, które są wyróżnione. No niestety mnie tutaj nie ma na tej liście, mimo tego, że tam były pewne materiały, które wrzucałem. No ale cóż, widocznie nie było to tak interesujące, albo tak jak się śmiał Andrzej, po prostu podpadłem, bo niestety się nie zgadzałem z pewnymi narracjami, które są na Flare, bo ja jednak chciałbym, żebyśmy rozmawiali głównie o tokenie FLR, a nie tylko o XRP. Ale o tym dzisiaj jeszcze będzie. Także też zostaje w opisie, poczytajcie sobie, może warto obserwować tych użytkowników. Rubik natomiast poinformował, że agregują 5 deksów na Flare, w tym Open Ocean, Spark Dexa, BlazeSwap i inne. Także Crypto Rubik, też można sobie to obejrzeć i potestować. Bardzo długi wpis od Jesusa, czyli jednego z szefów Firelight i Centauri, na temat ryzyk, także nie będziemy przez to przechodzić, bo to dosyć skomplikowana lektura. Także warto sobie przeczytać i warto znać te ryzyka, także też zostawię Wam w opisie. A tutaj znowu coś takiego lżejszego. Okręgowa Izba Lekarska pozyskała 1 000 000 złotych na skrócony czas pracy. Dzięki temu może dzisiaj czekacie do lekarzy w długiej kolejce, za to w przyszłości będziecie czekać jeszcze w dłuższej, bo mają skrócony czas pracy. Ja wiem, że oni nie obsługują bezpośrednio pacjentów, niemniej jednak wyrzucanie pieniędzy na takie bzdury jest po prostu już śmieszne troszeczkę. I jeszcze się tym wielce chwalą. No nie, to po prostu to, co się dzieje, to jest jakaś paranoja z tym. I nie tylko z tym pomysłem, jaki wypływa od naszych kochanych rządzących. Masakra. Dobra. Jedną z dwóch najważniejszych informacji jest propozycja doktora Schwertiego, który tutaj bardzo ładnie to przedstawił. Być może nagram o tym odcinek, jeszcze zobaczę. Także tutaj chodzi o to, żeby w jakiś sposób stymulować ilość Flare w obiegu, a mianowicie stymulować negatywnie, czyli stworzyć model deflacyjny, ponieważ no, trzeba w jakiś sposób price action Flare pobudzić i jest to jeden ze sposobów i tu jest to ładnie rozpisane, ale o tym może właśnie kiedy indziej. Ja natomiast podbiłem to, też to opisałem, jak ja to widzę, oznaczyłem parę osób, które tutaj aktywnie uczestniczą w naszym kryptoświecie, w naszym świecie Flare. Jeśli kogoś pominąłem, to przepraszam, no ale nie dało się wszystkich wcisnąć. No też moje podbicie spowodowało, że doktora Schwertiego też te wyświetlenia się zwiększyły, bo to jest dosyć istotna rzecz i myślę, że warto na takie rzeczy rozmawiać, tym bardziej, że w końcu rozmawiamy o tokenie Flare. Także czuję, że dołożyłem jakąś małą cegiełkę do tego, ponieważ Hugo napisał, że właśnie pracują nad czymś takim i też planował coś podobnego i zaprezentują tutaj właśnie pod głosowanie, jeśli znajdą już, będą pewni jego efektywności, jakiś sposób na właśnie deflacyjność i celem jest to właśnie, żeby Flare przestało być inflacyjne i zostało deflacyjne. Oczywiście ta deflacja nie może być zbyt mocna, no bo nie o to chodzi, żeby ten projekt się kurczył w oczach. Niemniej jednak no, inflacja, którą dzisiaj mamy pod postacią Flare dropów, RFLR, No i takiej regularnej inflacji no jest taka, że no niestety to price action nie jest zbyt dobre. Także fajnie, cieszę się, że coś takiego będzie i cieszę się, że w końcu rozmawiamy o tokenie Flare. Firelight przedstawił natomiast taką grafikę, jak to będzie wyglądało w fazie drugiej. Mamy stakerów, mamy płynność, mamy Economic Security Framework, które generuje cover plus fee, które przekazywane są do protokołów, które są przekazywane ten coverage do stakerów, czyli tutaj kasa będzie wpływała do tych ludzi, którzy stakują. No i taki pomysł właśnie na drugą fazę, natomiast no, najpierw niech będzie faza pierwsza, ale o tym jeszcze dzisiaj za chwileczkę. Sceptre poinformowało natomiast, że ich kalkulator już jest dostępny i w tym miejscu, w tym artykule, no możecie sobie przeklikać, ale tutaj doprowadzi Was do tego miejsca. Joel Monteiro wrzucił tutaj wyliczenia, w jaki sposób to jest kalkulowane. Myślę, że nie ma sensu tego czytać, po prostu trzeba sobie nad tym usiąść chwilę, pomyśleć i zobaczyć, jak to działa. Dużo liczb, dużo przykładów, także sobie przeczytajcie. Myślę, że Sceptre, przepraszam, jest bardzo ciekawym projektem i warto też chociaż zastanowić się nad tym, czy nie jest to coś, co powinniśmy używać. Ja używam do części swojego portfela, no ponieważ z tokenami SFLR też można coś zrobić i też one są coraz droższe, ale o tym też będzie za chwilę. Tu jest tylko informacja, że SFLR, FLR Exchange Rate goes up. No i goes up rzeczywiście tak jest, ale o tym mówię jeszcze za chwilkę. Dobra, tutaj ostrzeżenie od Flare Community. Niektórzy otrzymują jakieś dziwne maile na temat tego, że jakiś tam dodatkowy Flare Drop jest czy coś tam. Ja tu wyszczególnił cztery rzeczy. Flare Drop Update, nie ma żadnego update'u Flare Dropów. Jeżeli dostajecie coś takiego, to jest scam. Jeśli mi wyślesz jeden FLR, a ja wyślę ci 5. No oczywiście, jeśli ktoś wam proponuje tego typu deale, no to to jest oszustwo i nie dajcie się nabrać. Dostęp do jakichś informacji albo do jakichś protokołów wcześniej niż inni. No jeśli nie jesteście twórcami albo bardzo, bardzo, bardzo insiderami, no to takich dostępów nie dostaniecie. No i FAssety Bitcoina nie ma dzisiaj takiego tematu. Także jeśli ktoś gdzieś jakąś taką informację ma i ma wątpliwości, to piszcie albo na Twitterze, albo do mnie. Ja się spróbuję zapytać już tam u źródła, czy to jest jakiś temat. Uważajcie i staram się dla Was takie dane i informacje przedstawiać, które są istotne, które są sprawdzone, więc tutaj też obserwujcie moje kanały i mam nadzieję, że to też Wam pomoże. Uważajcie, bo kasa wypływa z krypto i skamerzy chcą się jeszcze obłowić przed zakończeniem cyklu. Catena wrzuciła nowy portal, nowy dashboard, gdzie też można sobie parę rzeczy zobaczyć. On wygląda właśnie w ten sposób. Tu jest sporo danych, sporo informacji, tu mamy parę zakładek.
Myślę, że jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie takimi danymi, no to oczywiście jak najbardziej, natomiast nie będziemy tutaj tego omawiać bardzo szczegółowo, bo to są informacje, które nie każdemu są potrzebne i myślę, że to nie będzie dla każdego interesujące. Wrzucę to w opis, także jak ktoś ma ochotę, to niech sobie zerknie. Dobra, i już mówiłem właśnie o tym, że SFLR będzie rosło w cenie do Flare. No i tu rzeczywiście mamy informację, że 1,65 Flare jest warte 1 SFLR. No i oczywiście nasze ilości SFLR nie rosną, natomiast to ratio między SFLR a Flare rośnie i na tym jest budowany ten zysk, tak? Czyli w momencie, kiedy będziecie odmieniać, no to ten exchange rate będzie rósł. Także tu jeszcze informacja, jak to będzie po Flare dropach. Tutaj Skype odpisało, że na teraz myślę, że to będzie około 12% po Flare dropach. Także też myślę, że dosyć uczciwie, no bo jeśli przyjdzie bessa, też jakoś ją trzeba przetrwać i to jest jeden ze sposobów, aczkolwiek no pamiętajcie, że tu przekazujecie swoje Flare i no różnie może być, no bo dzisiaj to exchange rośnie, ale no zawsze to jest jakaś forma zaufania komuś, tak? No ale tutaj to każdy niech sobie sam zważy ryzyko, czy ono jest warte tego, czy nie. A, jeszcze jedna rzecz, pamiętajcie, że z SFLR w DeFi też się można pobawić na wiele sposobów, o czym już nieraz mówiłem tutaj na kanale. I tutaj mamy propozycję FIP14 i STP11 i to jest propozycja taka bardzo techniczna. Poczekajcie, zerknę w notatki. Wprowadza nowy typ potwierdzeń na FDC o nazwie Web2 JSON i chodzi o to, żeby w sposób zdecentralizowany, ale standardowy używać API i generalnie tutaj, żeby nie zanudzać, może to nie każdemu też jest potrzebne. Chodzi o to, że można dzięki temu ściągnąć dane z Web2 i ten standardowy API będzie po prostu bardziej taki przewidywalny i też będą określone koszty tego. Jeśli to przejdzie oczywiście, to ten governance Flare razem z Flare Foundation będą tutaj głosowali, czy nowy API podłączyć, czy nie. No i w zasadzie tutaj celem jest uczynienie infrastruktury bardziej przejrzystą, standardową, co pozwoli wielu aplikacjom na korzystanie z wiarygodnych danych z Web2 w DeFi od Flare. Harmonogram jest taki, że głosowanie trwa od 28 listopada do 5 grudnia, no i później ewentualnie będzie wdrożenie. Tu nie widzę wielkich zagrożeń. Dobra rzecz, bo te dane są w pewien sposób jednak unikalne i jest to jedna z przewag Flare, że ma te swoje orakle. Także tutaj jakbyście poklikali, to jeszcze są artykuły na stronie Flare i też tutaj na Proposals Flare też jest to rozpisane. Także też można sobie zobaczyć. Głosujemy wszyscy posiadacze Flare. Dobra, informacją tygodnia bez wątpienia jest Firelight, które będzie startowało 3 grudnia. Maruda powiedziałby, że miało być w listopadzie, a jest w grudniu, ale na szczęście my tacy nie jesteśmy, nie będziemy marudzić. Także start jest 3 grudnia.
Jak już wystartujemy, to nagram o tym oddzielny odcinek, jak to zrobić i krok po kroku przejdziemy przez ten proces. Pamiętajcie, że w pierwszej fazie otrzymujemy Firelight Pointsy, a nie yield i dostęp do tych Firelight będzie w pierwszej fazie z osób, które zgłosiły się na whitelistę. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także nagram to, ale nie pierwszego dnia, bo to też chciałbym, żeby ten pierwszy kurz już opadł. Zobaczymy, jakie tam będą jeszcze możliwości, w sensie, czy tam będzie jakiś cap ustalony, czy to będzie po prostu hulaj dusza, piekła nie ma, wszyscy mogą wrzucać. Ciężko mi powiedzieć, choć domyślam się, że będzie to wprowadzane ostrożnie. Także obserwujcie Firelight. Generalnie uważam, że to jest jeden z dwóch najważniejszych projektów na Flare, obok może trzech, bo jeszcze jest Kinetic, SparkDex i Firelight. I Firelight naprawdę może być duże, bardzo, bardzo duże. A tutaj jeszcze właśnie przypomnienie o tych poprawkach FIP i STP. I tutaj właśnie jest ten czas na informacje, później jest na voting, no ale to już omawialiśmy, także też możecie sobie przeczytać. Kinetic natomiast informuje o wzroście możliwości pożyczania FXRP z 800 tysięcy na 900 tysięcy, dodali 100 tysięcy i dodali pół miliona USDT0. Także jak ktoś jest zainteresowany, to niech pożycza, tylko pamiętajcie, że tutaj te pożyczki są zabezpieczone waszymi asetami i na pewno nie jest dobrym pomysłem pożyczanie pod korek. Jeśli ktoś tego nie rozumie albo nie zna ryzyk, to lepiej tego nie ruszać po prostu. Tu jest też bardzo istotny artykuł od Cychro, CEO Centauri. Szczerze mówiąc, nie słyszałem w ogóle, że ten człowiek istnieje wcześniej, bo tylko Jesus się wypowiadał. I gościu jest właśnie CEO i co-founderem Centauri, pracował w Trident, Coinbase, HSBC, Barclays i UBS. Także bardzo duże instytucje. No i ten artykuł dosyć długi jest, nie będziemy przez to przechodzić, wrzucę Wam w opis. Jeśli będzie taka potrzeba, to też sobie to omówimy na oddzielnym filmie, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. Ale wyjaśnienie, dlaczego Firelight jest czymś więcej niż tylko coverem, czyli okładką, warstwą, jak chcecie, to sobie to nazwijcie. Natomiast celem Firelight jest sprowadzenie instytucji do DeFi Flare i w zasadzie do tego się to sprowadza. A instytucje mają pieniądze, a pieniądze przyciągają nowych użytkowników. I tyle. O to chodzi. Z innej beczki Watcher Guru poinformował, że na Xie będzie można tutaj, czy będzie trzeba nawet wskazywać, gdzie dane konto jest umiejscowione geograficznie. No i to też nas w jakiś sposób uchroni przed skamami. Na pewno każdy z nas już się spotkał z jakimiś skamami, typu ktoś jako przedstawiciel firmy XYZ właśnie tutaj się z nami kontaktuje, a później się okaże, że to jest mieszkaniec Pakistanu, Indii czy innej Korei Północnej. Oczywiście pewnie da się to obejść VPN-em, no ale taka dodatkowa rzecz, po prostu będzie coś takiego i myślę, że też w jakiś sposób Twitter stara się walczyć z tymi skamerami. Tu bym chciał Wam jeszcze pokazać, zrobiłem wczoraj taką analizę, jeśli chodzi o Total 3, czyli bez Bitcoina, bez Ethereum.
Policzyłem, ile by powinien wynosić ten sam poziom, co w 2022 roku, kiedy był pik tego wykresu i dodałem tutaj inflację, czyli w przypadku Ameryki to jest 18,5 mniej więcej procent, a światowa skumulowana przez te parę lat to jest 24%. I zobaczcie, że patrząc na to ATH, do USA brakuje nam 155 bilionów, do światowej 243 biliony, czyli ta kasa nigdy nie wróciła i po prostu ludzie nie zainwestowali w krypto, nie byli zainteresowani. Nie możemy mówić, że pojedyncze projekty jak Sui, jak swego czasu Neural, Tao, Solana zrobiły dobre wyniki, ale mowa o tym, że wynika to z tego, że nie wszystkie wyniki zrobiły, nie wszystkie projekty zrobiły ATH, wynikiem jest tego, że rynek jest rozwodniony. No nie. Raz, że te rynki są rozwodnione, ok, to się można zgodzić, natomiast ta kasa nigdy nie wpłynęła, więc jeżeli jest więcej projektów, a jest mniej kasy, no to cudów nie będzie. To tylko wybrańcy. Natomiast zobaczcie, że no dużo nam brakuje do tego, żeby dojść do tego samego poziomu przy dodaniu inflacji. Więc ludzie po prostu nie mają pieniędzy i jak się słucha wiadomości makro, Japończycy mają problem, Chińczycy mają problem, Ameryka to samo, Europa to samo. Nie ma kasy. Po prostu ludzie nie mają kasy, ciężko im się żyje i dlatego nie są zainteresowani. No, rynek tradycyjny też swoje zrobił, bo w tym roku lepsze wyniki ma Nvidia niż Bitcoin, co jest niesamowitą historią. W tym roku bardziej się opłaca trzymać SP500 niż wiele, wiele altcoinów, łącznie z Etherem na czele. Także no niestety tak to wygląda, ale też myślę, że ważna informacja i warto wziąć to pod uwagę. No ale żeby wam nie było tak wesoło, także na koniec jeszcze dwie informacje. World Liberty Finance, użytkownicy właściwie zgłaszają, że ich wallety są zamrożone, jest wymuszane KYC i nawet zdarza się sytuacja, kiedy nie mogą swoich asetów wyciągnąć bez głosowania, czyli bez pozwolenia po prostu. Nie wiem, z czym to się wiąże, nie zamierzam tego rozkminiać, ale wiem jedno, dla rynku to na pewno nic dobrego, jeśli w World Liberty Finance dzieje się coś złego. Przykra sytuacja, ale jeszcze Was dobiję drugim newsem. Drugi news mówi o tym, że Strategy będzie usuwane z Nasdaqa i MSCI. No i niestety w związku z tym, że Bitcoin spadł, no też straty jakieś są, także będą niestety 15 stycznia usuwać ich. No i to też wiadomo nie jest nic dobrego. Są ludzie, którzy twierdzili, że to właśnie Saylor nam zakończy hossę. Jemu się już zdarzyło zbankrutować. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy, tym bardziej, że jest naprawdę whale'em, jeśli chodzi o posiadanie bitcoina. No ale ten model, przyznaję bez bicia, do mnie nie przemawia. Wypuszczanie, rozwadnianie akcji, żeby pozyskać pieniądze, żeby kupić bitcoina, który leży i nic nie robi. No nie przemawia to do mnie zupełnie, bo ja nie widzę tutaj żadnego revenue dla nich.
No i tak chyba to musi pierdyknąć kiedyś po prostu. A że mamy cykliczność, to jest oczywiste, to no jest jak jest. Dobra, i tym pesymistycznym akcentem tym razem będę się żegnał. Także podsumowując najważniejsze informacje, to jest nowe FIP, czyli tutaj kwestia dostarczania informacji z Web2. Na pewno też tutaj jest DeFi, będzie miał tutaj dodatkową wartość typu informacje z Web2 mogą nam dać RWA, mogą dać nam jakieś gamingowe rzeczy, no bo to są właśnie spoza Web3 informacje. Na pewno drugą informacją to jest to, że są jakieś rozmowy na temat tokena Flare i jak sprawić, żeby stał się deflacyjny, a summa summarum chodzi o to, żeby podnieść jego cenę. No i 3 grudnia start stakingu FXRP, czy właściwie stXRP na Flare. Data jest potwierdzona, także czekamy. Dzięki, do następnego, cześć.